Na miejscu 65. Mini John Cooper Works.
Co ci to auto przypomina?
To mi przypomina małego wariata.
Mini John Cooper Works.
Jest to taki mały zabijaka.
To jest naprawdę wariatuncio pierwszej ligi.
Wiele osób twierdzi, że Mini to auto damskie, ale w przypadku John Cooper Worksa wcale tak nie jest.
To jest naprawdę auto dzikie. Bardzo dużo osób zna Coopera, zna Coopera S i myśli, że to jest prawie to samo. Nie, to nie jest to samo.
W wersji Johna Coopera wiadomo, że jest dokoksowany we wszystkie spoilery świata. Jeszcze świetny body kit, jeszcze do tego te charakterystyczne lampy w kształcie flagi brytyjskiej.
Różnica moim zdaniem podstawowa pomiędzy wszystkimi innymi Cooperami a Worksem jest taka, i nie chodzi tylko o osiągi, ale to, że kiedy pojeździsz tym samochodem i go zgasisz, to jeszcze przez 5 minut będziesz słuchać wszelkiego stękania materiału, który tak jak w rasowej wyścigówce, on po prostu zaczyna się kurczyć, zaczyna strzelać i ten miniak jeszcze tak sobie pierdzi i stęka, stojąc tak jak typowy samochód z wyścigowego padoku.
Bo rodowód tego przypakowanego brytyjskiego Yorka rzeczywiście prowadzi do sportów motorowych. John Cooper stworzył nie tylko legendarne rajdowe Mini, ale był również liczącym się konstruktorem bolidów Formuły 1. Gdy BMW przejęło Mini, w głowach niemieckich inżynierów zrodził się pomysł, by wskrzesić legendę i do autka wielkości pudełka po pralce wpakować motor, który rozpędzi je do 250 na godzinę. To niewiniątko to uliczny gokart, który strzela popcornem. I wkurza emerytów. Przez tego łobuza oblali egzamin z fotografii na Uniwersytecie Trzeciego Wieku.
Poszerzenia, dokładki, spoiler. Dla jednych może być to kontrowersyjne, jednym się to może podobać, drugim nie, ale nadaje to temu samochodowi naprawdę dużego charakteru. Robi się taki mega agresywny. Widać, że to jest coś więcej niż zwykły Mini Cooper.
Ale to są fajne wozy. Według wielu uznawane były za najlepiej prowadzące się BMW i coś w tym ewidentnie jest.
Szybkie zabawki zawsze są fajne. To jest mniej więcej ta sama półka, co te wszystkie małe Yarisy. Wszystkie malutkie samochody, które są takimi wściekaczami, są bardzo, bardzo przyjemne i naprawdę to jest mega przyjemność i skracają dystanse. Odległość między Warszawą a Poznaniem, Warszawą a Gdańskiem, czy Gdańskiem a Zakopanem bardzo się kurczy, jak ma się takie fajne auto.
W sensie, że czas szybciej w nim płynie. Może i tak. Trzeba tylko pamiętać, że nie wszystkie zdjęcia tych miniaków wychodzą rozmazane. A aparatów przy polskich drogach nie brakuje.